Dobra, to zaczynamy. Cześć, witajcie. Cześć, Arek.
No cześć.
Lubimy markę John Deere, tak?
Yy, tak.
<laughs> Arek, ja szukam, ty, ty też szukasz. Używa...
Uważam, że powinniśmy spalanie tak jakby liczyć yy, na hektar, a nie na godzinę.
Kiepski skręt.
I to też właśnie jest taki troszeczkę mit.
Ja... W cudzysłowie, pochwal się największymi awariami.
Też, ponieważ no te, te wieszaki i, i lagi są, no delikatnie mówiąc, się zgodzę, że ktoś narzeka, no akurat, no żeby ona była delikatnie wyżej. No taki, taki ładny.
Zobaczcie, jak on jest utrzymany. Fanatycy John Deere'a tak mają, słuchajcie, więc tutaj generalnie...
<laughs>
Ja wiem, że może dla was to jest pierdoła, ale...
cztery tysiące sto czterdzieści cztery. No, na...
Wziąłbyś taki po komunalce z solą z żarty całe?
Nie. <laughs> Nie, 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 bo na tym ręcznym można, można go wciągnąć.
No, no, no właśnie. Uwaga, teraz reklama. Jakbyś, który to jest komplet opon? Ja bym nie narzekał.
Najgorsze, no.
Wiesz co, no te nowe mają e, większą kabinę.
Większą kabinę, no ja wiem o tym.
Także dźwignie zmiany biegów, wiesz, tam są wyżej.
Ale już w, nowszy, w nowszym modelu to było bardziej ścięte, no nie?
Ale to mi przeszkadza.
Tego nie było.
Tak, ja dzisiaj hamulec, gaz, nie? Że jedno jest nad drugim.
No, no.
Ja jakby był...
Ale przynajmniej nie jest krzywo.
No tak. Będzie kolejny John Deere. dwa tysiące ósmy rok, model F, także zobaczymy, na co zwró- zwrócić uwagę, kupując używane. Zaczynamy. Cześć, witajcie. Cześć, Arek.
No cześć.
E, tak jak wam powiedziałem, drugi John Deere. Dzisiaj tak dla porównania. To jest model pięćdziesiąt trzy piętnaście F. E, Arek, masz go od początku, nie?
Tak, jest u nas od nowości od dwa tysiące ósmego roku.
I w Polsce kupiony u polskiego dystrybutora generalnie.
Tak, dokładnie.
E, ile to, ile to ma koni?
Yy, sześćdziesiąt pięć koni.
siedemdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć koni, tak?
Silnik trzycylindrowy, dwa przecinek dziewięć litra z turbiną.
Okej. Okay. Szerokość?
Około metr trzydzieści pięć na oponach trzysta osiemdziesiąt z tyłu.
Dobra. Tutaj generalnie też się musimy, Arek, przyznać, tak jak na poprzednim John Deere mówiłem, yy, lubimy markę John Deere, tak?
Yy, tak, tak, tak.
<laughs> Lubimy markę John Deere.
To nie ukrywam, bo każdy, kto mnie zna, to o tym wie, że no ja jestem dużym fanem, fanem marki, tak.
No, dlatego widzicie. Więc z fanem generalnie John Deere'a porozmawiamy sobie, na co zwrócić uwagę, jakbyście chcieli kupić używany, bo nie w poprzednim filmie, gdzie był nowy John Deere, to widzieliście, że ile teraz John Deere kosztują. Też wam mówiłem, że największą wadą John Deere'a według mnie to jest jego cena. Tak, więc może warto poszukać. Arek, ja szukam, ty, ty też szukasz. Używanego John Deere'a szukamy, tak?
Tak, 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 tak.
Używanego John Deere'a. Dlaczego używanego, a nie nowego? Cena?
Po pierwsze myślę, że, że, że cena, a po drugie to po prostu takie mam marzenie, żeby tą każdą generację tak jakby u siebie, u siebie zgromadzić, to jest raz, a dwa, no to bardzo ubolewam nad tym, że ta nowa generacja już nie ma silnika John Deere'a, a mi bardzo zależy na tym, żeby był silnik John Deere'a, no bo jednak ten silnik się cieszy bardzo dobrą opinią i jest bardzo żywotny.
Mhm. Mhm. Okej, druga sprawa, ja też zawsze podkreślałem, z kimkolwiek nie, nie rozmawiałem odnośnie John Deere'a, ile one palą.
Wiesz co, no też się z tym spotykam bardzo często, każdy mówi, że ano, że dużo palą. Ja no akurat mam tutaj porównanie też z innymi markami, a to ze znajomymi, a to właśnie pracuję na, na innych markach. Nie zauważyłem, żeby ta wielkość spalania była o, o ileś tam dużo większa yy, to do innych marek.
Mhm.
To jest, oscyluje zawsze tę granicę trzech czterech litrów yy, na, na, na godzinę. Wiadomo, no też ciężko o tym mówić yy, dokładnie, bo taka, każdy pryska inaczej, ma inne ustawienia, inny sad i tak dalej.
Zgadza się.
Uważam, że powinniśmy spalanie tak jakby liczyć yy, na hektar, a nie na godzinę, bo czasami przez godzinę możemy jeden opryska dwa hektary, a drugi pół hektara, tak? To jest raz.
Zgadza się.
Druga sprawa, jak są na przykład dojazdy, ja mam sporo dojazdów, przez to opony są widać już delikatnie poddarte, mam sporo dojazdów, też wiadomo, że za, zawsze ta średnia przez ten dojazd się, się też do góry zawyży, tak?
Mhm. Mhm.
Ale z reguły, no mówię, no spalanie nie jest same nie wiadomo jakie ogromne.
Dobra. Kolejna sprawa, bo też, też dzisiaj, wiesz co, widzieliśmy w modelu pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, w tym nowym, nie?
Mhm.
Kiepski skręt. Y, jaką masz tutaj rozstawę w sadzie?
Ja mam w tej chwili praktycznie cały sad trzy i pół metra.
Dobra. Y, co drugie międzyrzędzie wjedziesz nim spokojnie?
Bez problemu, bez problemu.
Y, podkręcałeś coś?
Tak, podkręcałem i to też właśnie jest taki troszeczkę mit. Też się z tym spotkałem, że każdy mówił mi, że a, że John Deere ma kiepski skręt.
No.
I ja się z tym zgadzam, bo naprawdę ja często jeżdżę u dealerów i, i, i ogólnie na, na, na placu tymi nowymi John Deere'ami. Zawsze te, one z fabryki wychodzą na tych, no one mają po prostu ten ogranicznik skrętu wykręcony, przez to te koło nie ma się gdzie schować. Ja też u nas po, zaraz po zakupie y, musiałem go po prostu wkręcić, żeby, żeby koła skręcały lepiej i naprawdę na skręt nie narzekam.
No.
Tym bardziej trzeba też wspomnieć, że to, jest, to są trzy cylindry, on jest też, też krótszy, przez to ma mniejszy rozstaw osi, jest zwinny, także mówię, no ze skrętem naprawdę nie mam problemów.
dwa tysiące ósmy rok jest produkcja.
Tak.
dwanaście lat masz.
Tak.
W cudzysłowie pochwal się największymi awariami.
Yy, największe awarie, no to w sumie no ta, ta, ta bolączka właśnie tego modelu, czyli pompa paliwowa, ale to było wszystko akurat załatwione w ramach gwarancji.
Okej.
I praktycznie te wszystkie większe lub mniejsze awarie wyszły nam na gwarancji, bo właśnie ja się starałem, żeby zaraz po zakupie, no po prostu robić nim wszystko tak, żeby te wszystko awarie jakiegoś tam y, młodego wieku wyszły.
Mhm.
W sumie po gwarancji do tej pory odpukać y, większych awarii nie było. Wiadomo, no, są pewne rzeczy, które no, są w nim gorsze, są w nim lepsze. Na pewno narzekam na tylny układ podnośnika, ponieważ no, te, te wieszaki i, i lagi są, no, delikatnie mówiąc, po prostu delikatne, tak? One, one no, często, no delikatne, często widać, że, że one są pogięte w tych modelach.
<laughs> Za delikatne. No.
To jest prawda, z tym się podpisuję i się zgadzam. No niestety podnośnik ma spory udźwig, pompa jest, jest silna, przez co no, no niestety przy cięższej pracy one się mogą powyginać, tak?
Mhm.
Większych jakichś tam awarii nie było.
I chyba tyle, no nie?
Dobra. Yy, też zawsze pytacie, skrzynia dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery.
Tak, skrzynia dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery.
Chodź podejść bliżej, cię było dobrze słychać. Skrzynia dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery. Yy, rewers.
Tak, tak. Rewers jest mechaniczny, mamy trzy zakresy, cz-, cztery biegi na zakresie i mamy też, y, pół bieg na każdym biegu, tak? To nam daje, y, tak, dokładnie, wałek jest pięćset czterdzieści, pięćset trzydzieści eko, załączany sprzęgłem.
Wałek pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści eko. Klimatyzacja brak.
Gdzie jest?
Jest już?
Tak, klimatyzacja jest.
No.
Fakt faktem, no ja już mam niestety mało freonu, więc ona już kiepsko chłodzi, trzeba ją po prostu uzupełnić, ale tak w tym modelu jest klima.
Mhm.
No na przykład też trzeba dodać, że na przykład mój tata jest ode mnie jest, no, jest wyższy, no to przeszkadzała mu ta, ta półka, tak, no bo ona no jest delikatnie niska, no i na to akurat y, się zgodzę, że ktoś narzeka, no akurat ja nie mam z tym problemu, no bo ja, ja nie jestem jakoś tam bardzo wysoki, y, przez co ja się idealnie mieszczę, tak.
No to...
Druga sprawa, na przykład no przy momencie zakupu dealer nam nie powiedział, że jest możliwość kierownicy teleskopowej, tak, tej wysuwanej, no to by się akurat przydało, nie powiem, że nie, no żeby ona była delikatnie wyżej. No fotel to już była tak jakby no...
A propos, nowy fotel.
Yy, tak, fotel jest nowy. Yy, tak, fotel jest Grammer Compacto S z amortyzacją yy, też wzdłużną.
Gramer.
No fotel to taka trochę była moja fanaberia, ale no...
A propos, ty nim jeździsz, nie pracownicy, nie?
Nie, nie, nie.
Ty nim jeździsz, no.
Tutaj tylko i wyłącznie ja.
No dokładnie. Zobaczcie, jak on jest utrzymany. Specjalnie tu myłeś, jak miałem przyjechać? <laughs> Przyznaj się.
Znaczy, no wiesz co, no ob-, obmyłem, obmyłem, no słuchaj, no bo, bo nie był taki, taki ładny.
Nie no, Arek. No. Fanatycy John Deere'a tak mają, słuchajcie, więc tutaj generalnie to nie ma co ukrywać, ja bym też tak generalnie szanował.
<laughs>
A propos, kolejna sprawa, yy, zbiornik paliwa. Ja wiem, że może dla was to jest pierdoła, ale ludzie mi też zgłaszali i narzekali, że ten zbiornik paliwa jest za nisko i jak, ko-, jak kosisz gałęzie i tak dalej, no to po prostu się tutaj różne cyrki mogą zdarzyć, łącznie z tym, że przebijesz.
To znaczy, i akurat mamy tą blachę z opcji dodatkowych pod spodem, że ona, tak, pod zbiornikiem jest blacha, ona powinna y, ten zbiornik przed tym właśnie pęknięciem, tam uszkodzeniem zabezpieczyć.
Pod zbiornikiem?
No ja się, mi się nigdy nie, nie zdarzyło, żeby go uszkodzić, żeby tam coś weszło. No fakt faktem mówię, no że ja sam nim jeżdżę, więc ja pilnuję i dbam, tak? Więc no mówię,
Dokładnie. A ile motogodzin?
motogodzin jest na tą chwilę cztery tysiące sto czterdzieści cztery.
To jest twój podstawowy ciągnik, nie?
To jest główny ciągnik w gospodarstwie, tak? Ja praktycznie wykonuję nim wszystkie prace. Yy, od,
Też się jeszcze będą wszyscy pewno pytać, też warto powiedzieć, z jakim opryskiwaczem najczęściej pracuję?
yy, od zawsze pracuję z, z, z Lohmanem.
Mhm.
Od tego roku dostał taki awans i, i, i po prostu jest nowszy model z większą beczką i z wentylatorem dziewięćset, tak? Bo bez problemu, to, to nie, nie ma, nie ma, nie ma sprawy.
I też daję radę.
Ja pryskam nim od dziewięciu do dwunastu na godzinę, daję sobie radę bez problemu.
Dobra. Jakbym chciał kupić używany, to na co mam zwracać uwagę?
Jak ty szukasz też, słuchajcie, no nie będziemy wam podawać, ale na O L X-ie sprawdzamy sobie, tak?
No ja jestem na bieżąco z O L X-em zawsze, od zawsze, także no jestem...
Sprawdzamy sobie, no. Też jak się konsultujemy, jak sobie dzwonimy, to też mówimy, że nie, ja przykładowo nie chcę ciągnika po komunalce, bo sól i tak dalej, wiesz, no widziałeś te modele najróżniejsze, nie?
Yy, no, słuchaj, no tak, no na...
Wziąłbyś taki po komunalce z solą zżarty cały?
Nie, <laughs> nie, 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 bo nie chcę, nie chcę mieć problemów, a mówię, no kupujemy ten traktor już na lata, żeby on nam służył, tak?
No, no, no właśnie.
Ja, ja sam nim pracuję, sam nim jeżdżę, dlatego no, chciałbym, żeby był w miarę utrzymany. No na pewno bym zwracał uwagę na, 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 na przebieg głównie, tak?
Mhm.
Głównie na przebieg, wiadomo, no bo różnie też jest z tym przebiegiem, no nie, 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 nie każdy ma przebieg oryginalny, tak? To, to od tego trzeba zacząć. Druga sprawa, na pewno skrzynia biegów, żeby była ta właśnie taka jak u mnie, bo ona jest bardzo fajna, naprawdę, jeżeli chodzi o pryskanie, nigdy nie miałem problemu, żeby tam sobie bieg dobrać.
Dobra. Z jaką prędkością?
Od dziewięciu do dwunastu pryskam i to mówię, to właśnie sobie fajnie mogę sobie przełączać, bo nie wiem, w, w, powiedzmy te, w te młodsze sady wpadam, półbieg szybszy, tak?
Mhm.
W te starsze muszę jechać wolniej, półbieg niższy, tak?
Okej.
To jest fajne. Druga sprawa, zwróciłbym uwagę na ilość wyjść hydraulicznych, żeby te minimum te trzy pary były, bo, bo po prostu to, to się przydaje, tak?
Mhm.
No i co tu więcej, no
Wiesz co, podejdźmy jeszcze z tyłu. Podejdźmy z tyłu. Trzy pary masz wyjść, tak?
tak, trzy pary wyjść, no to też było właśnie takie y, słabe, te takie te zaślepki, już je urwałem ostatnio, ostatnią, y, muszę po prostu założyć nowe, jakieś fajniejsze, bo tamte były, tak, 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 jest wolny spływ, jest zaczep, jest też ten, ten, ten rolniczy dolny, tutaj jest regulacja prędkości wałka,
Wolny spływ. Mówiliśmy o szerokości sto trzydzieści osiem, tak?
około sto trzydzieści osiem centymetrów, tak, to są opony trzysta osiemdziesiąt,
sto trzydzieści osiem masz szeroki ciągnik i masz trzy...
trzy i pół metra rozstawa w sadzie,
I nowe nasadzenia masz też na trzy i pół, tak?
to znaczy tak, trzy i pół metra, no ewentualnie jeszcze, ewentualnie gdybym, yy, wydaje mi się, że trzy dwa trzy trzy to byłby u mnie taki naprawdę maks-, maksimum, gdzie mogę zejść.
Nie chcesz niżej zejść na trzy dwa? Ale pod względem... Aha, byś mógł zejść, nie, że masz za szeroki ciągnik.
Nie, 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 nie. Ja mam jeszcze trochę szersze, bo my właśnie głównie przy zbiorach używamy też, też trzydzieści Ursusów. One są jeszcze szersze niż John Deere, a, a nie ma z tym problemu, tak?
Aha. No dokładnie. Uwaga, teraz reklama. Jakbyście chcieli mieć sterowanie, <laughs> tak?
<laughs>
Jakbyście chcieli mieć sterowanie, to terminy Arek ma pewno na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Jak, jakoś tak, jakoś tak, no.
<laughs> Jakbyście chcieli mieć sterowanie platformy, ciągnika z platformy, tak?
Z platformy.
To generalnie to, to pamiętajcie, że Arek, wiem, że u niego ciężko się dostać, wiem, że pewno znajomi mówili, że na kwiecień się teraz decydujesz, tacy co nawet nie wiesz, że wiesz, że
No staram się raczej na wiosnę nie brać już tych traktorów, ani nie robić, bo nie mam czasu za bardzo, ale bardziej zimą za za ja ogólnie lubię, no nie, to, to, to zimą nad tym siedzę najczęściej, tak.
no, czyli najbardziej zimą. Mhm.
Koniec reklamy.
Ale no, ciężko jest tym czasem.
Koniec reklamy, wracamy do, do John Deere'a.
Tak, no tutaj jeszcze sobie wymieniłem, są na górę halogeny LEDowe, tak?
<clears throat> Dołożyłeś. Nie były, czy zamieniłeś?
Nie, nie, nie. To znaczy były, były oryginalne w tamtym miejscu, ja po prostu tylko wymieniłem te oryginalne na LEDy, z tego, z tego względu, że te oryginalne halogeny John Deere'a, które były na, na nim, one były tak jakby punktowe, one w ogóle nie świeciły światłem tak jakby rozproszonym, teraz są założone, y, chyba to jest firma Waś, y, cztery tysiące lumenów, świeci super i jestem zadowolony.
Dobra. Dobra. Y Mówię, że opony zjeżdżasz, bo masz, masz dużo, dużo na dojazdach. Jaka jest jego prędkość, tak powiedz mi?
trzydzieści osiem na gazie nożnym idzie, do czterdziestu już na, na tym ręcznym można, można go wciągnąć.
Który to jest komplet opon?
Akurat przód to jest oryginał.
A tył?
Znaczy tył też.
Tył jest oryginał?
Tak.
No to ja nie wiem, czy tak zjeżdżasz. No nie.
Znaczy no popatrz na przód, tak? Bo, bo przód to jest, jest poddarty, tak?
No przód tak, no ale przód, no to... No okej. No przód, no okej, no dobra, no ale tył jest, powiem ci, no...
No tył jeszcze nie jest najgorszy, no.
Ja bym nie narzekał.
Ale właśnie myślę, żeby ten przód wymienić na delikatnie, delikatnie szerszy, no nie?
Dobrze, słuchajcie, także tyle generalnie z naszego y, gadania. Y, Arek, przejadę się tym ciągnikiem, zobaczę, jak wygląda w kabinie, pomierzymy sobie ten hałas.
Nie ma sprawy.
Y, wiesz co, no, ten nowy John Deere to bajka, cichutko, wysoko, cichutko, także tutaj pod tym względem super.
No,
Y,
ja w tym też nie narzekam, normalnie przez telefon można, można gadać, nie ma z tym problemu. Kabina ogólnie jest o tyle fajna, no może nie jest zbyt wielka, ale ona ma dużo miejsca właśnie dla nóg.
mhm.
Bez problemu się wchodzi, wychodzi, to jest fajne, że nie ma żadnych tam wajch, urządzeń, przycisków między nogami, pod spodem, wszystko jest tak ukryte po tych konsolach bocznych, tak?
Okej.
To też jest bardzo fajne.
Wiesz co, to naprawdę, no to, to jest, to jest zmyślny ciągnik, tak? To jest zmyślny ciągnik generalnie.
Tak, tak, tak.
E, powiedzieli ci, co lubią John Deere'a, no to tak.
No mówię, jeżeli, jeżeli chodzi... Jeżeli chodzi o ten, o komfort, no to mówię, dołożyłbym tą kierownicę teleskopową, no bo to by było fajnie, żeby ona, ona była wyżej. No i, no i fotel, to mówię, no polecam każdemu, komu właśnie go pokazuję, bo, no bo był wart wymiany, tak?
A szczelność tej kabiny jest ok? Po tylu lat, lat, latach się nic nie dzieje?
Tak, tak, super. No mówię, to teraz się delikatnie już drzwi od spodu rozszczelniły, pasowałoby po prostu je y, jakoś wyregulować, tak?
Mhm.
A tak to...
A tak to bajka.
Tak.
Dobrze, słuchajcie, bardzo dziękujemy Arkowi. E, zabieramy się, pojeździmy, zobaczymy. cztery tysiące sto czterdzieści cztery motogodziny od nowości jest u ciebie.
Tak, tak, tak. Od nowości.
Okej, widzisz, taką też głupotę zrobili. Yy, dźwignię zmiany biegów, wiesz, tam są wyżej.
Mhm.
I już nie musisz się tak, albo ja, że jestem wysoki, wiesz, tu się muszę do nich schylać.
Mhm, no. Tak, tak, tak.
A wystarczyło, że oni w tych nowych modelach dali ją lekko wyżej.
Lekko wyżej, no.
I już po prostu ta ręka sama, wiesz, pra...
Mówię, no sam ogólnie nie mam za bardzo zdania na temat tych nowych modeli, bo nie bardzo znam kogoś, kto, kto ma, to jest raz, a dwa, no to yy, sam chciałbym je po prostu u siebie nawet przetestować, żeby no sprawdzić, tak, bo nie mam za bardzo o nich zdania.
No. Dobra, palimy. Ale... Dobra, słuchajcie, no jest bajka. Jest pod tym względem jest...
Wiesz co?
Co?
Faktycznie, jak człowiek jest, jak człowiek jest wysoki, to naprawdę to mu przeszkadza.
<laughs> Tak, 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 tak. Tak, dokładnie.
Wiesz co, bo no zobacz.
No ja, ja o tym ci mówiłem, że ja, ja się mieszczę, bo jestem niski, no nie? Ale, ale już w, nowszy, w nowszym modelu to było bardziej ścięte, no nie?
No, ale to mi przeszkadza.
Tego nie było.
Tak, ja dzisiaj siedziałem, ja dzisiaj siedziałem.
Tylko w tym jest ten problem, no nie?
Tutaj generalnie, no to ten, tu mam nad głową, tylko wiesz, jak, no po prostu czoło będę miał ten.
Tylko mówię. Po prostu musiałbyś jeździć prosto.
Tak.
Wyprostowany.
Rewers super, skrzynia super, trochę wiesz co mnie drażni, że muszę przekładać y, hamulec gaz, nie? Że jedno jest nad drugim.
No, no.
Ja, jakby by...
Ale przynajmniej nie jest krzywo.
No tak, ale jakby gaz i hamulec było obok,
Krzywo jest gorzej. To też, to, to też w tym nowszym modelu po prostu masz te pedały hamulca skrócone na tyle, że masz miejsce, żeby ten gaz wcisnąć, no nie?
no i to jest lepiej, wiesz? Tutaj generalnie, wiesz, jest, ta, to jest takie, jest takie przekładanie, tam jest to intuicyjne, gałka yy, do zmiany biegów, no mówię, trochę, trochę delikatnie wyższa, to co zrobili w tym nowszym modelu i już jest lepiej, powiem ci szczerze, tak?
Tak, tak, tak. No wiem, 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 wiem. Delikatnie wyższa. No ja wiem, no wiem, no.
No to skręcamy. O, zapas.
O. Powiem ci tak, bajka. W porównaniu generalnie tylko tak, w porównaniu z tamtą kabiną to tak, mo może, no szerokość jest na pewno wę, no węższa, ale to, że tu jest wysoko, a tutaj uderzyć się, to mi to przeszkadza.
No to dla ciebie, to mówię, to dla ciebie jest problem.
I ten pedał gazu generalnie, i pedał e, hamulca, ale wiesz co, ej, no zadbany masz, tylko tutaj basz, no i to, to siedzenie wymiata, nie?
To jest tak, fotel jest super, bo wiesz, no, no ja mówię, ja jestem mniejszy, tak?
Siedzenie robi robotę.
Więc ja się podsuwam oczywiście no, no niżej, tak? Po drugie do przodu i mam, wiesz, miejsce, że ono amortyzuje mi, wiesz, przód, tył, tak?
No.
Mam podparte lędźwia, tutaj jest jeszcze pokrętło.
Mhm. No.
Druga sprawa, dołożyłem sobie oczywiście zagłówek.
No nie, no to robi robotę.
Wiesz, w momencie pryskania, jak się do tyłu dużo nie, nie odwracasz, tak? To jest coś pięknego, bo masz po prostu cały czas podparte łopatki, no nie?
Mhm.
No jest fotel naprawdę, jak mówisz, wymiata, naprawdę nie żałuję pieniędzy, bo warto było wymienić.
Krótko wam powiem, w nowych kabinach naprawdę tutaj komfort w nowych kabinach poprawili, a skręt <laughs> generalnie schrzanili. No w tych nowych, w tych nowych.
W tych nowych? No niestety.
Chyba że trzeba przyjechać do Arka i go kręcić albo cokolwiek robić, ale no tutaj zaraz zobaczycie, no bo tutaj no wyjechałem, ja już widziałem tam na zawracaniu już widziałem generalnie, że, że on się pięknie zbiera generalnie, tak.
On bez problemu się mieści. Tak, tak, tak.
Rewers to wszystko ładnie chodzi, więc naprawdę tutaj nie ma, nie ma problemu. To tyle generalnie o John Deere'ach. Pozdrawiamy, cześć!
No cześć.